Cześć kochani, tutaj Akiina i dzisiaj przychodzę do Was z przydatnym bardzo filmikiem. Również pozdrawiam. E, otóż dzisiaj Wam pokażę, jak szybko wbić level na M S P. Na samym początku chciałam Was jeszcze zaprosić na mojego Instagrama aniakrasowskaof oraz przypomnieć o moim hashtagu hashtag A K. Myślę, że to będzie dość przydatny filmik, szczególnie dla tych osób, które są początkujące i nie za bardzo wiedzą, jak wbić level. Ja też znawcą nie jestem, ale pokażę Wam, jak ja wbijam ten level i to, co wiem, bo warto się dzielić wiedzą. Ojej, ale ona wygląda. <laughs> Pomijając. W związku z tym stworzę nowe konto, aby właśnie Wam to pokazać na takim koncie, które ma zerowy level, no bo w sumie o to w tym chodzi. Tak więc wracam do Was, jak skończę je robić. No i kochani, mamy konto z zerowym levelem, z zerowym dosłownie wszystkim. Oczywiście przypominam Wam, że będzie do wygrania, także oglądajcie uważnie ten filmik. Gdzieś tutaj się pojawi hasło. Ogólnie mogłabym zacząć ten filmik w stylu kupcie sobie V I P a, przesyłajcie sobie dripy i piksele, ale no nie oszukujmy się, no nie każdy może sobie pozwolić na kupno takiego V I P a, także chciałam Wam pokazać sposoby, które tego nie wymagają. Tak więc pierwszą rzeczą są przede wszystkim zadania. Zanim cokolwiek zrobicie, nawet nie otwierajcie sobie tych prezentów, jak sobie tworzycie nowe konto czy cokolwiek, tylko tak i robicie zadanka, zadanka, bo tutaj sobie dużo fejmu i star coinsów. Jezu, wyłączę sobie tutaj dźwięk, on jest irytujący dla mnie. O, widzicie, już mam pierwszy level. Cudownie. Odbieramy sobie i te wszystkie y, nasze kochane prezenciki zbieramy. Widzicie, teraz już jest drugi level. Tak więc właśnie warto nic sobie tutaj, o i tutaj mam pięćdziesiąt fame, sto star coinsów. Warto nic sobie, dosłownie nic nie otwierać i od razu sobie odpalić te zadanka. Kochani, już mamy trzeci level. Dobra. Następne robimy kolejne. No i robimy sobie zadanka po kolei wszystko. Tutaj właśnie jak mamy tą grę Ubierz się, to wcale nie musicie w to grać, tylko chwileczkę sobie tutaj posiedzieć. Dosłownie chwileczkę. I wyjść. No i macie jakby zrobione. Z tego mamy wszystkie zadania wykonane, ale, ale tutaj mam jeszcze zadania o... Już Wam pokazuję. O tutaj. Tak więc e, robimy sobie, robimy wszystkie zadanka po kolei. O Jezu, Diamond Ride tu był, matko. Zbieramy, zbieramy. No kochani, jak widzicie, dużego farta tutaj mieliśmy. Zebraliśmy aż tyle star coinsów. Także no wow. O, zwierzaczki właśnie. W zwierzaczki też star coinsy jak najbardziej. Klikamy sobie. Uuu, czterdziesty trzeci, ładnie.
E, no. Tak więc no, mieliśmy dużego farta, także warto też takie rzeczy wyłapywać i wchodzić na te czaty. No i właśnie, zdobądź autograf od przyjaciela online. Jeżeli jeszcze nie macie takiego głównego konta, to polecam sobie założyć jeszcze drugie, żeby to było właśnie wasze takie główne, a tamto drugie było poboczne. Ja akurat mam już trochę tych kont, więc jakby zaproszę tutaj siebie. No i zdobędziemy sobie autograf ode mnie. Ogólnie to możecie też zaprosić kogoś z czatu, jeżeli nie chcecie tego drugiego konta, że tak to ujmę sobie, zakładać, no ale polecam, bo to się w ogóle w wielu sytuacjach przydaje i mieć dwa konta to jest um, jedna z potrzebniejszych rzeczy. No i już mamy czwarty level. W ogóle tutaj właśnie jest jakiś bug w grze, to też Was poinformuję. Nie ma takiej gry teraz jak casting, więc no tego nie jesteśmy w stanie zrobić do końca, no ale tutaj jak najbardziej, żeby kupić sobie nowe ubranko. Czy my nie mieliśmy tych Starcoinsów osiemset pięćdziesiąt coś? A to co się stanęło? Hej, to jest niefajne, to jest niefajne. Właśnie, tutaj te prezenciki sobie jeszcze otworzymy, bo tego jeszcze nie otworzyłam. O, pięknie. Dobra, był to tylko bug, także super. Chociaż dalej nie wiem, co się stało z tą kasą z Diamond Ride'u. O, sto dwadzieścia nam wylosowało, super. Także przechodzimy do dalszych sposobów na wbijanie levelu. I jest to oczywiście quiz. Ogólnie to, jeżeli Wam się nudzi, to możecie sobie w to dłużej pograć i wtedy ogarniecie mniej więcej, jakie są odpowiedzi na pytania, no bo one się mniej więcej powtarzają i zawsze jakiś tam fame się wygrywa. Ja tutaj raczej ym, teraz nie będę w to grać, no bo nagrywam odcinek, ale Wam właśnie o tym mówię. Następnym sposobem są oczywiście seki, a nie tylko seki, a w ogóle filmy. Ale bardziej ludzie oglądają te seki, no bo no nie oszukujmy się, raczej komuś się tutaj paruminutowych filmów oglądać nie chce, jeżeli chodzi tylko o wbicie levelku. Właśnie pamiętajcie, aby zawsze ocenić ten film, bo się dostaje za to właśnie też dużo starcoinsów i ogólnie takie oglądanie seków e, powiedziałabym, że jest naprawdę dobrym sposobem, ale pokażę Wam jeszcze lepszy sposób, na który większość osób myślę, żeby nie wpadła, przynajmniej tak na początku. No sami widzicie z tymi sekami, no ja tutaj się rozgadywać na ten temat nie będę, tak samo ym, nie wiadomo ile ich oglądać. I teraz Wam pokażę jeszcze coś super. Jest to oczywiście głaskanie zwierzaków, ale powiedzielibyście, Ale to nie jest wbijanie fejmu, tylko starcoinsów. Tak, ale już Wam pokazuję. Jest coś takiego jak Awards i tutaj jest właśnie... Możecie sobie to przejrzeć i sobie wypełniać te awardsy. Są różne, jak najbardziej. A tutaj jest jeden, który można zrobić w początkowej fazie, jak ma się konto i nie ma się za dużo starcoinsów. I jest coś takiego jak posiadanie jednego zwierzaka lub bunny. I proszę Państwa, teraz wchodzimy sobie w high scores, zwierzaki, no i oczywiście sobie zbieramy te starcoinsy. Po co? A właśnie po to, żeby kupić sobie zwierzaka. Wtedy zdobędziemy na tyle starcoinsów, by kupić sobie takie zwierzaki dwa. No ale oczywiście zależy, co dla kogo jest ważniejsze, czy wbicie levelku, czy tam uzbieranie jakiejś sumy pieniążków, chociaż mi się wydaje, no jeżeli ktoś by tak sobie wchodził i tam parę tego, parę tych zwierzaczków robił dziennie, no to jak najbardziej się na te ciuszki uzbiera, ale żeby właśnie chociaż mieć ten szósty level, bo tam ma się więcej możliwości, albo na przykład ósmy, to tak samo. Ogólnie to właśnie ogarnęłam, że mm, najtańszy zwierzak kosztuje tylko pięćset Starcoins, dlatego no już sobie tutaj nie wbijałam więcej, ale jeżeli Wam brakuje, no to wiadomo sobie dobijcie. I teraz patrzcie, wchodzimy sobie w Bunnies, tak więc kupujemy sobie teraz te zwierzaczki. Mamy tutaj i posiada jeden zwierzak w Bunny, to jest pięćset, a tutaj za dwa już jest dwa i pół tysiąca. Także proszę Państwa, nic tylko brać. I właśnie wbijam sobie tutaj. Pięknie, pięćset starko, fu, pięćset fejmu. I tutaj dwa i pół tysiąca fejmu. No proszę Państwa, proszę Państwa, czego chcieć więcej? Mamy level piąty i zaraz już będziemy mieli level szósty. I to w bardzo krótkim czasie. No i za niedługo byśmy mieli już szósty level, także jak najbardziej na plus. Cztery i pół tysiąca fejmu zdobyte w bardzo krótkim czasie. Em, nic się nie narobiliśmy. No a gdybyśmy jeszcze sobie obejrzeli tam parę seków, yy, czy też kupili kolejnego zwierzaczka z głaskania zwierzaczków, żeby zdobyć pieniążki, to też byśmy dostali tego fejmu więcej. Myślę, że Wam choć troszeczkę pomogłam i rozjaśniłam sprawę, jak szybko wbijać level na Movie Star Planet. Oczywiście, jak mówiłam, to konto będzie do zgarnięcia. Tak więc hasło to zaba jeden dwa trzy cztery, hasło Wam się wyświetla na ekranie. No i kto pierwszy, ten lepszy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, aby nie minął Was żaden filmik, łapeczkę w górę oraz komentarz. Papa, kocham Was. Mm.